Kapitanie, sorry kolego, ale mamy problem.
I to całkiem spory.
Dobra, no i co teraz?
Stary, daj odetchnąć, właśnie dostałem przez łeb Hulkiem.
Mówiłeś, że mamy jedną szansę. To, to była nasza szansa. I przepadła. Już po szansie. Sześć kamieni albo nic. Sześć kamieni albo nic.
Powtarzasz się, wiesz o tym? Powtarzasz się.
Sam się powtarzasz, wiesz? Sam się powtarzasz, wiesz?
Koleś, daj spokój.
Wiesz co? Nie, nie, nie podszedł ci mój przekręt. Nie podchodziłeś do niego poważnie.
Straciłem czujność.
Schrzaniłeś mój przekręt.
Schrzaniłem.
Tak.
Jest jakaś inna opcja, żeby zdobyć Tesseract?
Nie, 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 nie. Nie ma żadnej opcji. Nie będzie powtórek, żadnych skoków w czasie. Została nam tylko jedna cząsteczka. Na łebka. I koniec. Jasne? Jak ją zużyjemy, to papa, a nie wracamy do domu.
Ale jeśli nie spróbujemy, to nikt inny też nie wraca.
Już wiem. Jest inny sposób, żeby odzyskać Tesseract, a przy okazji cząstki Pyma. Mała podróż sentymentalna. Tajny kompleks wojskowy New Jersey.
Kiedy byli tam obaj naraz?
Moim zdaniem to było wtedy, kiedy coś mi tam mgliście dzwoni.
Jak mgliście.
Ktoś mi coś łaskawie objaśni?
Wiem na sto procent, że tam byli.
Kto był gdzie?
No i wiem, skąd to wiem.
Co robimy? No mówcie, ludzie, o co chodzi?
Wygląda na to, że improwizujemy.
Super.
Co improwizujemy?
Scott, zabierz to do naszej siedziby.
Ruszamy?
Ale co jest w New Jersey?
zero cztery zero siedem
zero cztery zero siedem.
Hal, halo, chłopaki.
jeden dziewięć siedem zero.
Jesteś pewien?
Kapitanie, kapitanie, Steve. Sorki, Ameryka, Rogers. Słuchaj, jeśli się nie uda, nie będzie powrotu. Utkniecie tam na zawsze.
Dzięki za słowa otuchy, Mikrusie. Ufasz mi?
Ufam.
Jaka decyzja?
Ruszajmy.
Ale, ale...
Ale tak dosłownie to się chyba tu nie urodziłeś, co?
Nie, tak bardziej symbolicznie.
Okej, wyobraź sobie, że jesteś w tarczy i jednocześnie masz parafaszystowską organizację szpiegowską. Gdzie ją ukryjesz?
Na oczach wszystkich.
Udanej misji, kapitanie.
Udanego projektu, doktorze.
Pan tutaj nowy.
Niezupełnie.
Mam cię. Wracamy do gry.